Cześć, siemanko, ja jestem Igi i dziś przepraszam was po pierwsze, że nie było tak długo tych odcinków. Nie miałem czasu, bo szkoła się zaczęła. Wróciłem ze szkoły jakieś 3 godziny temu i nagrywam dalsze odcinki. Odcinek będzie się pojawiał może jutro, może co jeden dzień, może dwa. Jeszcze nie wiem. No i dobra. Dziś sobie uzbieramy 4700, a być może 4750 i kolejna to będzie mega skrzynka, tak więc oczywiście nagram, jak będę otwierać. Jeszcze opening mały zrobię. No i jeszcze co? Brakuje nam 8-bitowca, Mortisa, Tary, Gina, Spike'a, Kruka oraz Leona. Tak więc myślę, że jakiś mityk się nam trafi. Jeżeli jesteś nowy na kanale, nie zapomnij o łapce w górze, subskrypcji z dzwoneczkiem i jakimś miłym komentarzu. Dobra. Mam 25 gemów, 3 tikety. No i dobra, wybierzemy sobie postać. I wpadajcie na kanał do mojego kolegi. Link będziecie mieli w opisie. Oczywiście. Dobra, Piper. Sobie zagrajmy. Może zobaczmy mapę. Dobra, zbiory klejnotów sobie zagramy. Dobra, czyli nam się ładuje tutaj. I 100% mamy. Dobra, przepraszam was za problemy z internetem. Internet mi się pogorszył przez te dni. Dajcie łapkę w górę. Kto miał burzę w domu jakieś 2, 3, 4 dni temu. Ja miałem mega mocną burzę. 3 pioruny aż strzeliłem, więc może internet się osłabszył, ale nie wiem, czy to przez to, czy... Dobra, czekajcie, robimy cięcie, bo mama mnie woła. Dobra, już jesteśmy trochę, kilka minut mi nie było, musiałem grać. Dobra, tutaj ten Brock może zginąć, więc trzeba się go trzymać. Tą Bibi. Bibi? Zabije? Nie, było blisko, było blisko, no bardzo blisko. Tylko nie, bo ja nikogo nie zabiję z takimi lagami. Przynajmniej ciężko by mi było, bardzo ciężko. O nie.
Kto napisze w komentarzu, że tak się nie da grać? Chyba wykupię swój internet i nie będzie lagów, tak myślę. No dobra. Ten Brock zabił, on zbierze, ale on pewnie też zginie. Chyba. Jeden honorowy. O, ale zrobiłem błąd. <laughs> Myślałem, że coś zbiorę. Dobra, ja to chyba na dystans. Dobra.
Obiad jesz?
Moja mama weszła do pokoju, ale to nic. No i przegramy to. Chyba. Dobra. Nie, nie dadzą rady go zabić. No i koniec rozgrywki. Pierwsza gierka przegrana. Kto uważa, że ten update nowy, co wyszedł 8-bitowy ze 6000 pucharków, jeszcze go nie mam. I Piper inaczej wygląda, to trzeba też podkreślić. I w sklepie było za 1500 oraz 500 star pointsów. No, gwiezdne punkty. Dobra. Co, może wybierzemy sobie inną postać i teraz zagramy. Kim możemy zagrać? Dobra, zagramy Pam. Ale zagramy nagrodę, ponieważ jest fajna mapa, ale to na shotgunów. Więc nie wiem, czy to nam wyjdzie, ale mam nadzieję, że tak. Odcinki będą się pojawiać z różnych serii, czyli u mojego kolegi pojawia się nowa seria. Kolega wybiera mi skina, czyli ma po prostu 30 gemów i kolega mu wybiera jednego właśnie z skinów, tak więc jak chcecie taką serię, to taką jak mój kolega, to dajcie znać w komentarzu. Oczywiście ten, kto napisze, przypnę mu serduszko, tak jak zawsze. Zrobimy... Oj, chciałem zrobić, że zagrać z kolegami taki odcinek i na tej mapie właśnie, chyba dziś jeszcze to nagram, ale wstawię to jutro, bo pojutrze, i że uzbieramy te o jedną gwiazdkę więcej, po prostu skampimy się na rogu. Tak robią też różni ludzie. Ona mnie zabiła. Dobra, no i lagi. Przepraszam was jeszcze raz. Kurde. Tak to chyba nie wbijemy. Nie, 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 nie.
A dobra, bo oni mają Piper, Daryla i... Ej, to nie jest... Nie powinno być tak ciężko w sumie. Można tak powiedzieć. Bo... Kurde. Teraz zginę, bo już nie mam szans. No, na razie wygrywamy. Może to jeszcze wygramy. Chociaż wszystko może się zmienić do każdej chwili. Dobra, pyk. No i wygraliśmy 17 gwiazdek dla nas, a 12 dla nich. Dobra, zwycięstwo plus 8 pucharków i nabiliśmy przy okazji 9 rangę na PAM. Tak więc bardzo fajnie. Dobra. I mamy 4700 pucharków. Tak więc to, co miałem zrobić, zrobiłem, ale zagram sobie ostatni raz. O tym razem Shelly sobie zagram. Oczywiście też na nagrodzie. I w kolejnym odcinku zakładam klub, gdzie osoby, które grają tylko 3 na 3, ewentualnie duo. Tak więc klan będzie się nazywał Only 3v3, tak więc bo ja w odcinkach prawie praktycznie grałem, nie wiem, już grałem właśnie 3 na 3, czyli Gem Grab, oblężenie, nagroda oraz właśnie Brawl Ball. Ale Showdown też grałem. Chociaż nie lubię zazwyczaj Showdowna grać. No i znowu mama mnie woła. Przepraszam was ludzie. Widzowie moi. I pamiętajcie, że ważne jest to, żebyśmy dobili do końca lata, jak wbijemy 50 subów albo 20. Oczywiście jak wam obiecałem, zrobię live'a. Tak więc bardzo polecam wbić, jak chcecie. Dobra, my sobie tu jedziemy z koksem. Mój frak. Dobra, jego. Oj. A co nie palec na chwilę od tego i zabiło mnie. Zabiła mnie. Chyba cicho mówię. Trochę. Dobra, mam ulta, to może się przydać. No w sumie przyda się na pewno. Dobra, teraz. Gdzie ten Colt to przyjdzie tylko. Dobra, bo to Shelly. O nie, nie wyszło.
Mam kolejnego ulta. Nie wiem, może jeszcze to wygramy, chociaż nie wiem, chyba nie. Wątpię w to. Dobra. Nie, oni to wygrają. Oni się na mnie rzucą teraz i... Nie, ciężko by było, jakbyśmy mieli wygrać. Chociaż 4 gwiazdki jeszcze. O nie. Nie, przegraliśmy. No i to była ostatnia gierka w tym odcinku. Dobra, mamy równo 500 pucharków. Wychodzimy. No i 4700 było pucharków, niestety spadliśmy. No co? Jak to można zauważyć, 4709 tutaj, gdzie jest najwyższe pucharki. No i zapraszam oczywiście do mojego kolegi na kanał, gdzie znajdziecie go w opisie. I ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć!